W szczególnym dniu mam przyjemność Państwa serdecznie powitać w nowym ośrodku wentylacji respiratorem Konstancja firmy MEDI-system. Czynię to z ogromną przyjemnością, bo dzień jest wyjątkowy. Tym samym bardzo dziękujemy za przybycie wszystkim Państwu, wszystkim gościom, szczególnie przedstawicielom ministerstwa, konsultantom krajowym, dyrektorom szpitali, kierownikom oddziałów, które współpracują z ośrodkiem, jak i wszystkim innym gościom, rodzinom pacjentów, dziennikarzom. Jest nam bardzo, bardzo miło, że Państwo tak licznie przybyliście. Przedstawiam pana Marcina Zawadzkiego, który jest prezesem firmy MEDI-system i też Państwa powita, kilka zdań opowie o ośrodku i o firmie.
Bardzo dziękuję Państwu za przyjęcie zaproszenia. Witam na otwarciu naszego nowego ośrodka, kolejnego ośrodka firmy MEDI-system. O samym ośrodku na pewno powie za chwilę jeszcze więcej pan dyrektor. Ja chciałem w tym miejscu tylko powiedzieć, że ośrodek powstał na bazie naszych doświadczeń wieloletnich, bo pacjentami zajmujemy się już od dawna i dzięki ogromnemu zaangażowaniu zespołu pod merytorycznym kierownictwem pani doktor Doroty Jaranowskiej, która za chwilę zaprosi nas na krótką prezentację dotyczącą naszej działalności tutaj. Natomiast jeżeli chodzi o samą firmę MEDI-system, istniejemy od ponad 11 lat. Razem z przychodnią lekarską to jest sieć 6 ośrodków, ponad 450 łóżek w tej chwili. Naszym głównym obszarem działalności jest opieka długoterminowa i rehabilitacja, która jest jej elementem. Opieka długoterminowa dla odróżnienia od opieki krótkoterminowej, takiej jakiej zazwyczaj poszukujemy w szpitalu. Pacjenci trafiają do nas na okres od kilku, kilkunastu dni, nawet do wielu lat i często trafiają bezpośrednio ze szpitali, z oddziałów neurologicznych, na przykład po udarach mózgu, z oddziałów ortopedycznych, typowo po urazach i operacjach stawu biodrowego, z oddziałów intensywnej terapii, tak jak pacjenci tego ośrodka, a także z wielu innych oddziałów i z domów.
To, że się rozwijamy i to, że możemy przyjmować kolejnych pacjentów, jest związane trochę z tym, że jesteśmy pewnie trochę zwariowani. Trochę zwariowani na punkcie standardów, na punkcie jakości, na punkcie audytów, doskonalenia i rozwoju właśnie. To, że demografia dzisiaj wygląda tak, jak wygląda, to nie ma już o tym co mówić, bo byłby to truizm, wszędzie o tym słyszymy. Natomiast to, co ja chciałbym bardzo wyraźnie podkreślić, to to, że bardzo ważnym elementem naszego rozwoju jest to, że decydenci coraz lepiej rozumieją, że przeznaczanie środków na opiekę długoterminową, wydawanie ich na opiekę długoterminową powoduje bardzo istotne, konkretne, wymierne oszczędności w tej części opieki krótkoterminowej szpitalnej. Jednym z przykładów jest właśnie ten ośrodek.
Rzeczywiście pacjenci wentylowani jest to specjalna grupa chorych, która przez wiele lat skazana była na pobyty w szpitalach, w oddziałach intensywnej terapii. Natomiast my już od 10 lat opiekujemy się tą grupą pacjentów i właśnie na bazie tych dziesięcioletnich doświadczeń już na etapie projektowania stworzyliśmy pewne rozwiązania, które później w rzeczywistości zrealizowaliśmy. Głównie chodzi tutaj o kształt ośrodka, o infrastrukturę, która pozwala na uwzględnienie wszystkich potrzeb pacjentów, umożliwiające pielęgnację, rehabilitację, terapię zajęciową i wiele innych czynności codziennych. Szczególnie ważne dla nas było stworzenie procedur bezpieczeństwa dotyczących i opieki nad pacjentami, i wyposażenia, i sprzętu, które pozwalają bezpiecznie opiekować się tą wymagającą grupą chorych. Dodatkowo kładliśmy duży nacisk na umożliwienie i mobilności pacjentów, żeby mogli dużo czasu spędzać poza łóżkiem i komunikowaniu się z tymi chorymi. Także wszystkie te elementy wyposażenia, które Państwo będą mogli zobaczyć, obejrzeć, były tak przemyślane i tak zbudowane, żeby ta grupa chorych, pacjenci wentylowani respiratorem, mogli tutaj czuć się dobrze. Jest to połączenie elementów środowiska domowego z elementami opieki medycznej, ale staraliśmy się w jakiś sposób połączyć te elementy, więc mamy nadzieję, że udało nam się w tych wszystkich naszych działaniach i standardach to połączyć.
Świetnie. Dziękuję.
Spraw prosimy. Niech wszyscy chorzy, którzy tutaj będą przebywali, doznają życzliwego przyjęcia przez lekarzy oraz ich pomocników. Niech będą tak starannie leczeni, aby odchodząc stąd z darem zdrowia i duszy ciała bez końca sławili Twoje miłosierdzie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ja poświęcę może tych chorych, ale to dotyczy wszystkich. Módlmy się. Boże, pocieszycielu strapionych, ostoju cierpiących, który gromadzisz nas na otwarcie tego domu, wzniesionego do leczenia chorych, niech nas wszystkich umacnia swoją łaską, abyśmy troszczyli się z miłością, posługując ludziom chorym, których żyje nas Pan Jezus Chrystus. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Może oklaski dla wszystkich.
Pozwolę sobie przybliżyć Państwu ideę wentylacji przewlekłej i opowiedzieć trochę o naszej pracy, o życiu pacjentów, którzy są wentylowani respiratorem. Przewlekłą wentylację respiratorem stosuje się u osób, które z powodu różnych schorzeń nie mogą samodzielnie oddychać lub też ich oddech jest niewystarczający. Historia wentylacji respiratorem, bo nie sposób nie rozpocząć od historii, sięga oczywiście czasów dawniejszych niż początek XX wieku, ale tak naprawdę wielkie epidemie polio, które przetoczyły się przez Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, przez Europę, spowodowały rozwój tej metody leczenia chorych. W 1928 roku, wtedy kiedy wiele osób sparaliżowanych w wyniku polio nie mogło samodzielnie oddychać i z tego powodu często umierało, Philip Drinker wynalazł urządzenie zwane żelaznym płucem, urządzenie, które wytwarzało ujemne ciśnienie wokół klatki piersiowej pacjenta, co powodowało ruch powietrza do wnętrza płuc i niejako.
Które się nie wykonał. Na przykład ona w tym czasie zrobiła coś innego i sobie dodała te czynności, które wykonała dodatkowo.